Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym filmie z serii, nowej serii, jakże starej zarazem, czyli Pokemon Blue. Tak jest, wracamy do korzeni, wracamy do jednej z pierwszych gier Pokemon, jakie świat ujrzał, przynajmniej ten poza Japonią, bo tam obecne nasze Blue to były Pokemon Green, ale obok Pokemon Red stanowiły obie pierwsze gry Pokemon. Tak jest, które trafiły do Europy w 98 roku. Także kupę lat temu, zobaczmy, jak to wszystko się zaczęło, jak oryginalny region Kanto tak naprawdę wyglądał, od czego to wszystko się zaczęło w oryginalnych grach, gdzie można znaleźć 150, a nawet 151 Pokemonów. Dobra, co tu dużo będę biadolił, zaczynajmy. Dobra, save'a jakiegoś mam, ale my zaczniemy sobie nową grę. Gramy oczywiście na oryginalnej grze, na Game Boy Playerze, jakby nie było. O, proszę bardzo, tak więc bez ściemy jedziemy tak, jak się grać powinno, chociaż tak naprawdę grać się powinno na prawdziwym starym Game Boyu, co troszeczkę może uda mi się odwzorować po drobnej edycji materiału, ale dobra. Witaj, witaj w świecie Pokemonów. Jestem Oak, ludzie nazywają mnie Pokemonowym profesorem. Już gdzieś to czytaliśmy, czyżby nie przypadkiem Pokemon Leaf Green? Ten świat zamieszkiwany jest przez stworzenia zwane Pokemonami. Dla niektórych ludzi Pokemony to pupile, inni zaś używają ich do walki. A to pewnie my też będziemy. Ja natomiast, ja badam je i to moja profesja. Spoko, najpierw powiedz mi, jakie jest twoje imię. No cóż, więc możemy się nazwać. No dobra, no to tradycyjnie zobaczymy, ile tu w sumie znaków wchodzi. Niech będzie po prostu Hawk. A całe nawet wejdzie. Chyba. I, N, S. O, idealnie. End. Tak, więc jesteś Hawkins. O, dokładnie. A to jest mój syn. Będzie twoim, znaczy był on twoim rywalem od kołyski. Tylko jak on miał na imię? No cóż. <laughs> Mam pewien pomysł.
Ktoś może się ucieszy. Pozdrowieniami dla Wixona. Pamiętam, to był Wixon. Tak jest. Dobra więc, Hawkins, twoja przygoda właśnie się rozpocznie. Tak więc świat przygód i snów z Pokemonami czeka. Ruszaj. Dobra, ciekawe jakie to są sny z Pokemonami. Dobra, więc zaczynamy oczywiście, jak to zawsze w przypadku Pokemon Red i Blue bywa w Pallet Town. Nasza zminiaturyzowana postać, mamy jakiś telewizor, mamy SNES-a, czyli Super Nintendo Entertainment System. Dobra, ale czas już iść. Dokładnie, nie ma czasu na granie, chociaż komputer też jest ciekawą rzeczą i z komputera warto sobie na początek podjąć Potiona. Może się przydać. Ogólnie w komputerze naszym możemy właśnie zarządzać sobie przedmiotami, które mamy w torbie. Oczywiście po przyciśnięciu startu możemy sobie podejrzeć nasze Pokemony, których nie mamy. A to czemu jest ta opcja w menu? Dobra, możemy też sobie podejrzeć przedmioty. Możemy też sobie podejrzeć naszą kartę trenerską, chociaż kiedyś to może się nawet inaczej nazywało. Oczywiście mam tutaj ilość pieniędzy, czas gry oraz odznaki, jakie tutaj przyjdzie nam zdobyć i tajemniczy niewiadomy numer 8. Ciekawe. Możemy oczywiście zapisać oraz zmienić opcję. Sobie damy tekst na szybko, może tu reszta pozostać tak jak jest. No dobra, no to cóż, to tyle jeżeli chodzi o nasz dom. Znaczy nasz pokój, bo w domu jeszcze jest nasza mama. Dobrze, wszyscy chłopcy opuszczają swoje domy pewnego dnia. Tak przynajmniej powiadają w telewizji. Tak, telewizja wyrocznią wszystkiego. Profesor Oak po sąsiedzku właśnie szuka cię. No okej, więc my i też poszukajmy profesora Oaka. Dobra, co my tutaj mamy? Też trenuję Pokemony. Kiedy stają się silne, to będą mogły mnie chronić. Spoko. Dobra, tu właśnie mamy Pallet Town. Tak więc może jakby u progu twojej przygody. Dobra, co my tutaj więcej mamy? Technologia jest naprawdę niesamowita. Możesz jakby gromadzić rzeczy i jakby przemieszczać je, tak samo jak i Pokemony, za pomocą transferu danych w komputerach. No to jest zaiste ciekawe. Chciałem zobaczyć, co jest przy tym znaku, ale gość oczywiście mi tego nie umożliwia. Ale tu mamy o tyle bajer, że można czytać znaki od tyłu. <laughs> Tak więc mamy tutaj punkt badawczy. Gdzieś mieliśmy się pewnie spotkać z profesorem Oakiem, ale go chyba tutaj nie ma. O, jest Wix. Hello, Hawkins. Dziadka tu nie ma. No to pytanie, gdzie jest? O, tu mamy jakieś pokebole. To są pokebole. W nich są jakiś Pokemon. Dobra, co my tu więcej mamy? Profesor Oak jest autorytetem, jeśli chodzi o Pokemony. Wielu trenerów Pokemon ma do niego szacunek. Ja zajmuję się badaniami i pomagam też profesorowi Oakowi. Okej. Ten to samo.
<laughs> Swoją drogą ciekawostka, że się tekst powtarza. Dobra, może jest w domu Wixona? W końcu to jego dziadek, chyba. Cześć Hawkins. Wixon jest w laboratorium dziadka. No właśnie, tylko dziadka tam nie ma. Więc cóż mi pozostaje, może jest gdzieś na zewnątrz. Tak, i znikąd pojawia się, czekaj, gdzie nie wychodź. To naprawdę niebezpieczne, dzikie Pokemony żyją w wysokiej trawie. Potrzebujesz własnego, aby mógł cię bronić. Wiem. Chodź ze mną. Dobra, skąd on się wziął? Tego nie wiadomo. W każdym razie znalazł się profesor Oak i nas przyprowadził do swojego laboratorium. Dziadku, ile mamy na ciebie czekać? Wixon? A, zaraz. A, tak, mówiłem ci, żebyś przyszedł. Zaczekaj chwilę. No i ty też, Hawkins. Mam tutaj 3 Pokemony. Haha, oczywiście one są wewnątrz Pokeboli. Kiedy ja byłem młody, to byłem też wysokiej klasy trenerem. I teraz na starość pozostały mi zaledwie 3 Pokemony. No i możecie mieć po jednym z nich. Wybierzcie. Hej, dziadku, a co ze mną? Spokojnie, Wixon, możesz też wybrać jednego. Okej. <laughs> Okay. Dobra, nie muszę być chciwy taki jak ty. Dalej, śmiało wybieraj. No dobra, więc mamy wybór pomiędzy trzema Pokemonami, jakimi oczywiście są Charmander, czyli Pokemon jaszczurzy. Oczywiście preferuję ciepłe miejsca. Kiedy zaczyna padać, to paruje jakby czubek jego ogona. Znaczy ten może płomień na czubku jego ogona. Więc chcesz może ognistego Pokemona, jakim jest Charmander? Nie, zobaczmy, co jeszcze mamy dalej. Squirtle, mały żółw, zaraz po urodzeniu. Wytwarza się muszla na jego plecach i zaczyna twardnieć. Jest w stanie wydobyć silny strumień wody z ust. Czy może chcesz Pokemona wodnego, jakim jest Squirtle? No jeszcze nie, bo jest jeszcze jeden. Jakim jest Bulbasaur, Pokemon nasienny, w sensie nasionkowy. Dziwne nasionko zostało zasadzone na jego grzbiecie podczas urodzin. To nasionko rośnie razem z tym Pokemonem. Czy chcesz może trawiastego Pokemona, jakim jest Bulbasaur? I myślę, że tym właśnie wyborem będzie. Więc ten Pokemon jest naprawdę energetyczny. Tak więc otrzymaliśmy Bulbasaura. Czy chcę mu dać imię? No cóż, ja nie mam takiego zwyczaju, tak więc nie.
Dobra, więc ja wezmę tego. Tak więc Wikson wziął Charmandera. Mądry wybór, bo ogień jest dobry na rośliny. Gratulacje. Mój Pokemon wygląda na wiele silniejszego. To zapewne dlatego, że ma przewagę typów. I teraz, kiedy wejdziemy sobie w menu, możemy podejrzeć naszego Pokemona, jakim jest właśnie Bulbasaur na poziomie 5. Ma on 19 HP. No i tak, czym charakteryzują się Pokemony? Otóż tak, mając swój poziom, oczywiście możemy w miarę przechodzenia gry sukcesywnie ten poziom zwiększyć, zdobywając punkty doświadczenia, jak to w RPG-ach bywa wszelakiej maści. Mamy 19 punktów zdrowia, status ok, ale może być też nie ok, może być zatruty, sparaliżowany i tak dalej. Oczywiście o wszystkim sobie powiemy. Ogólnie Bulbasaur ma też numer 1, jeśli chodzi o numerację Pokemonów. Tak jak wspomniałem, jest ich aż 151. Mamy też różne statystyki, które charakteryzują poszczególne zdolności tego Pokemona, że tak powiem. Mamy atak, czyli siłę naszego uderzenia. Mamy defense, to jest siła obronna przeciwko atakowi. Mamy też speed, czyli szybkość Pokemona oraz special. No i special tutaj jest ciekawą statystyką, ponieważ on tutaj odpowiada za ataki specjalne i obronę przed atakami specjalnymi, czyli im wyższy special, tym silniejsze są ataki specjalne i tym lepiej się przed nimi bronimy. Taka oto ciekawostka, nie każdy może pamiętać tą mechanikę z pierwszej generacji. No oczywiście Pokemon typu trawiasto-trującego też de facto. Niektóre Pokemony mogą być też jedno bądź dwutypowe, no akurat mamy dwu. I sobie kombinacja dwóch typów nierzadko wychodzi lepiej niż jednego. Dalej mamy numer nasz identyfikacyjny, każdy ten ma swój indywidualny oraz OT, czyli no od kogo on jest. Dalej mamy punkty doświadczenia, które Pokemon ogólnie ma zdobyte, czyli na poziomie 5 ma ich 135, do następnego poziomu, czyli szóstego potrzebuje 44, mamy dwa ruchy Growl oraz Tackle, które nie wiadomo co robią i nijak w grze nie jesteśmy w stanie tego podejrzeć, więc będę musiał skorzystać z własnych zapasów wiedzy i kolejny raz przyciskając A bądź B wychodzimy ze statusów. No dobra, więc teraz będzie jeszcze szybki tutorial, jak walczyć. Zaczekaj, Hawkins, sprawdźmy nasze Pokemony. No dalej. No to dalej, lecimy. Czas zawalczyć, stoczyć naszą pierwszą walkę Pokemon. Dobra, więc Wikson chce się bić i wysyłam do walki Charmandera. Dobra, leć Bulbasaur. No i jadymy. No więc tak, oczywiście w walce możemy skorzystać z takich opcji jak fight, czyli walka, item, czyli leczenie się lub Pokemon, czyli możemy podejrzeć nasze pozostałe Pokemony bądź zmienić Pokemona, jeżeli mamy oczywiście na co, bo teraz nie. Bądź też możemy próbować uciec, ale niestety z walki z innym trenerem nie możemy. Dobra, więc oto takim epickim rytmie walki jadymy. Więc tak, tackle jest to, o, tu możemy podejrzeć chociaż typ ataku i ilość PP. Oba ruchy są typu normalnego, z tym, że Growl obniża atak, tackle zaś jest po prostu uderzeniem ciałem. No, natomiast Charmander ma trochę lepszy atak, jakim jest Scratch, który jest odrobinę silniejszy. Bo każdy atak ma siłę określoną w punktach. O, i zdarza się może też cios krytyczny, który uderza oczywiście mocniej. No i tak, wracając jeszcze do siły ataków, no to tak, o ile dobrze pamiętam, ma siłę 35, natomiast Natomiast Scratch ma siłę 40, więc stąd też i obrywam mocniej, aniżeli on. Dobra, i oczywiście przeciwnik wygrywa, gdyby mi skończyły się HP, ale ja na to nie pozwolę. Cheat mode on. Dobra, właśnie skorzystaliśmy z przedmiotu leczącego, jakim jest Potion, który właśnie leczy o 20 HP, a ten z kolei obniża mi cały czas atak. Więc w pewnym sensie jakby szedł mi na rękę, ale teraz widzicie, obrażenia zadajemy dużo mniejsze, bo nasza statystyka została obniżona. Jeden growl obniża o chyba 25% siłę naszego uderzenia, 2 o połowę, no i tak każdy następny o kolejny ułamek naszej siły nam odbiera. Dobra. Udało mi się pokonać Charmandera. No cóż, bez Potiona to by raczej się nie udało. Dobra, i zdobyliśmy expa na poziom 6. No i udało mi się pokonać naszego rywala. Co? Nie do wiary. Wybrałem złego Pokemona. No, wcale nie był taki zły, był lepszy od mojego, gdyby nie cheaty, to byłoby kiepsko. Okej, dobra. Muszę walczyć moim Pokemonem, żeby go wzmocnić. Hawkins, dziadko, do zobaczyska. Tak by dosłownie powiedział do powąchania, ale dobra. Więc tak, teraz możemy ruszyć na podbój regionu, jakim jest region Kanto. Dobra, w sumie więcej nic tu nie ma do szukania, więc najwyżej w domu możemy polecić naszego Poxa. No i tak, w sumie kiedy ma on poziom 5, to nam trochę podniosły się statystyki, no ale wciąż najwyższą jest specjal, choć de facto żadnego ataku specjalnego nie mamy. To, czy atak jest specjalny, bądź podchodzi pod atak, powiedzmy fizyczny, to jest zależne od typu. Ataki typu normalnego podchodzą pod atak, ale gdy będziemy mieć ataki z naszego typu, czyli właśnie trawiastego, no to takowe są specjalne. No i właśnie tak jak wspomniałem też profesorowi, w trawach występują dzikie Pokemony. No i te dzikie poksy też możemy pokonywać, bądź od nich właśnie uciekać, korzystając z opcji Run, ale na razie skupmy się na ich pokonywaniu, bo w końcu trzeba naszego poksa też wyszkolić, zdobyć expy, wzmocnić. Dobra, więc wymiana takli. Dobra, tackle za tackle, no i idziemy dalej. Warto też rozmawiać ze wszystkimi. Cześć, pracuję w Pokemon Marcie. To miejsce, gdzie można zrobić świetne zakupy, więc odwiedź nas w Viridian City. Wiem, dam ci pewną próbkę, proszę bardzo. I dostaliśmy kolejnego Potiona gratisowego. Nic tylko brać. Ścieżka pierwsza, Pallet Town Viridian City. Więc to jest miasto, do którego w zasadzie się udajemy. No i oczywiście im więcej chodzimy w wysokich trawach, tym większe prawdopodobieństwo, że spotkamy jakieś Pokemony. Wcześniej spotkaliśmy szczurowatego Ratatę, teraz mamy PJ'a. Mogłoby się wydawać, że PJ jest to normalnie poks, no właśnie normalno latający. Mógł być przeciwko nam dobry, bo typ latający jest dobry na typ trawiasty. Natomiast co ciekawe, Gust, czyli atak właśnie wiatrem, jest typu normalnego. Możesz ty kurde, kryt. O, o. I to jest jego jedyny atak. Rui i zabij! Załatw go. Dobra, nasz Pox nie ma się za dobrze, ale ma poziom.
Nikt nie mówi, że będzie łatwo. I mam Leech Seed, kolejny nowy ruch. Leech Seed działa tak, że naszego przeciwnika obsiewamy jakby nasionkami i w międzyturzu podbieramy mu trochę HP. Widzisz te jakby spadki albo uskoki na drodze? Może to być trochę straszne, ale możesz je zaskoczyć, przez nie przeskoczyć. Możesz wrócić do Pallet Town szybciej w ten sposób. Dobra, to do tego dojdziemy jeszcze, natomiast na razie chcę przejść z żywym Poksem najlepiej do Viridian City, który jest już tuż, tuż. Dobra, ucik. Dobra, i pójdźmy sobie tędy. No i jesteśmy. Oto jest Viridian... A, jeszcze porada trenerów. W walce Pokemon wykorzystują, albo ruchy w walkach Pokemon są ograniczone przez PowerPointy, czyli tak zwane PP. Aby je odnowić, musi Pokemon odpocząć w centrach Pokemon. A centrum Pokemon mamy chociażby tutaj. A to właśnie jest ten uskok, o którym wspominałem. Jej. Dobra, a centrum Pokemon tutaj. Wylecz swoje Pokemony. Dobra, skorzystajmy z usług. Centra Pokemon to genialne miejsca, w których możemy leczyć nasze Pokemony za darmo, jakby ktoś nie wiedział. Więc dobra, czy powinnam leczyć twoje Pokemony? Ależ oczywiście. Więc leczymy naszego kochanego Bulbasaura, którym rozpoczynamy gierę. I do zobaczenia. Centra Pokemon znajdują się praktycznie w każdym mieście. I w ogóle nie biorą za leczenie pieniędzy, więc jest to super miejsce. Tak więc centra Pokemon leczą zmęczone Pokemony, lecz ranne i omdlałe. Dobra, mamy tutaj coś jeszcze. Możesz używać tego komputera w rogu. Tak przynajmniej powiedziała mi recepcjonistka, miło z jej strony. Dokładnie. I w komputerach możemy się połączyć właśnie do naszego komputera, hakierka, po prostu dostęp zdalny, jak i również do czyjegoś komputera. O czyimś komputerze powiem coś więcej w swoim czasie. O tym też. Dobra, tymczasem chodźmy do kolejnego miejsca, jakie tutaj warto odwiedzić. Chcesz wiedzieć dwie rzeczy na temat dwóch gatunków Pokemonów robaczych? Czemu nie? Więc Caterpie nie ma trucizny, ale Weedle ma. Tak więc musisz uważać na jego zatrute żądło. Spoko. Dobra, a tu z kolei mamy właśnie Pokemon Mart, o którym wspominał Gostek po drodze. Wszystko, czego potrzebujesz, mamy tutaj Pokemon Mart. Dobra, jak sobie jedziemy? Hej, przybywasz z Pallet Town? No, powiedzmy. Pewnie znasz profesora Oaka. Przyszło jego zamówienie. Dostarczysz mu je? Zgadzam się, nie zgadzam się i takie dostaję, więc mamy paczkę dla Oaka. Okej, pozdrów go ode mnie. Spoko. Nie, potiony się wyprzedały.
Ten sklep sprzedaje bardzo dużo antidotum. No właśnie, tu mamy dużo rzeczy, ale póki co nie możemy nic kupić, bo musimy dostarczyć paczkę dla profesora Oaka, która oczywiście jest w naszej torbie. Co prawda nie możemy jej użyć, to nie jest twoje, <laughs> nie możesz użyć. No właśnie, więc niektórych przedmiotów używać też nie możemy w każdym momencie przynajmniej. Dobra, co mamy więcej? Mamy tutaj właśnie miasto Viridian. Wiecznie zielony raj. Spoko. Ten pokebole. W zasadzie to mam jeden pokeball przy twoim pasku. Bardzo są Pokemona. Świetnie mieć go i użyć w każdej razie potrzeby może. O tak. Dobra, co mamy więcej? Fiu, już naprawdę mam problem. Ja popróbuję zapamiętać wszystkie te notatki. Okej, więc upewnij się, że przeczytasz z uwagą tablicę. I tu możemy z kolejnej tablicy opisać, znaczy mamy opisane różnego rodzaju statusy Pokemonów. No właśnie, to jest swego rodzaju szkoła trenerska, gdzie jest zaledwie jedna uczennica. No cóż, ograniczenia Gameboya. Tam mamy różne statusy opisane, natomiast sukcesywnie w miarę jak będziemy przechodzili grę, to o więcej coś na ich temat powiem. Tymczasem wracajmy do Pallet Town. No tam czeka na nas profesor Oak. Zresztą i tak dalej byśmy nie mogli przejść. Już wam nie będę pokazywał dlaczego. W sumie zastanawiam się, czy tutaj przypadkiem nie było jakiegoś ukrytego przedmiotu. Ale może mi się tylko to wydawało. Oczywiście różne rzeczy kryć się mogą w różnych miejscach, więc trzeba mieć nawet nie tylko oczy, co przypuszczenia szeroko otwarte. Bo w najmniej spodziewanych miejscach czasami można znaleźć jakieś przedmioty. Dobra, wracamy do Pallet Town, wracamy do Psora Oaka. Panie Psorze, mam coś dla pana. O, Hawkins! Jak tam mój Pokemon? O, widzę, że polubił cię. Musisz być utalentowany. Musisz mieć talent do bycia trenerem. Co? Masz coś dla mnie? No i daliśmy paczkę dla profesora. A, to ten wyjątkowy rodzaj Pokebola, który zamówiłem. Dziękuję ci. Dziadku. Jest i nasz rywal. Po co mnie tu wezwałeś? A, dokładnie. Mam zadanie dla was z dwojga. Otóż na biurku tam leży mój nowy wynalazek, jakim jest Pokédex. To urządzenie, które automatycznie zapisuje dane Pokemonów, które zobaczycie i złapiecie. To zaawansowana elektroniczna encyklopedia. Hawkins i ty też, Wixon, weźcie je ze sobą. Dobra, i dostaliśmy Pokédexy od profesora, czyli te jakby książki zniknęły. Aby uzupełnić je, to będziecie musieli spotkać Pokemony z całego świata. Tak więc to było moje marzenie. Ale już jestem to za stary. Ale wy możecie to wciąż zrobić. Tak więc chcę, abyście uzupełnili, albo spełnili moje marzenie za mnie. Fajnie mamy iść spełniać czyjeś marzenia. Świetnie. Tak więc ruszajcie.
To będzie wspaniałe przedsięwzięcie w historii Pokemon. Dobra, dziadku, zostaw to mnie. Hawkins, niestety z żalem przyznaję, ale nie potrzebuję twojego wsparcia. Wiem, pożyczę mapę jeszcze okolicy od mojej siostry. A powiem, żeby tobie jej nie dawała. <laughs> Dzięki, stary. No dobra, więc mam teraz kolejne ustrojstwo, jakim jest Pokédex, w którym można właśnie podejrzeć dane na temat widzianych oraz złapanych Pokemonów, ale co ciekawe, mimo że nie mieliśmy go wcześniej, to mamy dane na temat Pokemonów, które widzieliśmy wcześniej. Dobra, tutaj ewentualnie możemy podejrzeć dane na temat Pokemonów, które mamy złapane. One są oznaczone właśnie takim symbolem Pokebola, o którym coś więcej powiem później. Natomiast na temat Pokemonów, których nie mamy, za wiele powiedzieć nie możemy, ale za to możemy zobaczyć na przykład, odsłuchać ich dźwięku, bądź zobaczyć ich występowanie. No właśnie, z tym, że akurat te startery nie występują w zasadzie nigdzie, ale na przykład na temat PJ'a możemy zobaczyć, że on występuje niemal wszędzie. Dobra, i też przy okazji możemy zobaczyć, jak wygląda region. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze dane na temat właśnie Bulbasaura, chociaż akurat te znamy, bo mieliśmy okazję je przeczytać wcześniej, no ale właśnie na temat złapanych Pokemonów, tych, które mamy, możemy zobaczyć coś więcej. Dobra, nie tu. Tam. Dobra. Gary powiedział, czy ten, Gary, <laughs> Wix powiedział swojej siostrze, że ma nie dawać nam mapy. Dziadek zadał wam to dziwne zadanie. No myślę, że to ci pomoże. Więc dostaliśmy i mapę. Użyj mapy, a zobaczysz okolice. Dokładnie, więc teraz mając mapę możemy sobie zobaczyć jak, co i gdzie. Więc tak, jesteśmy aktualnie w Pallet Town, byliśmy na ścieżce pierwszej, tu mamy Viridian, dalej idziemy przez drogę drugą, przez Viridian Forest. Tu mamy Diglett's Cave, które w sumie nie jest do końca po drodze, ale później mamy miasto Pewter, ścieżkę trzecią, Mountain Moon, ścieżkę czwartą, ścieżkę 24. No i tak po kolei będziemy przemierzać region, znaczy to, z tą kolejnością to może być różnie. No dobra, ale tak oto zaczyna się, moi drodzy, przygoda w świecie Pokemon. Dobra, więc teraz pozostaje mi tylko wrócić do miasta Viridian, bo tam historia dalej ruszy. Dobra, mamy dzikiego Rattatę. Ale Bulbasaur jest w pełni sił, więc możemy się pobić. X na razie nie będę używał, bo nie widzę większego sensu. No i tak, ten już kolejny dobry ruch jest Tail Whip, który obniżył właśnie obronę. Mając obniżoną obronę, mocniej będziemy obrywać od ataków właśnie, które korzystają z ataku fizycznego, że tak powiem. Czyli w tym przypadku normalny jak najbardziej. Dodatkowo jeszcze, a propos ataków normalnych i normalnych Pokemonów, jeżeli atak jest tego samego typu co Pokemon, którego używa, to ten zyskuje jeszcze 50% siły. Także tutejsze normalne poksy mogą przywalić mocniej, aż niżej jakby nie były normalne. Może, co to za typ normalny?
To bardziej może beztypowy by odpowiadał. No ale dobra, tak wymyślili, tak jest. Dobra, w każdym razie idziemy. Idziemy dalej, kolejny PJ. Dobra, leć Bulbasaur i tackle. Dobra, gaz w mą stronę. Orzesz ty kurde, kryt. Dobra, byle jeszcze jeden nie był krytem i byle mnie nie spudłował taklem. Uuu, teraz kryt z mojej strony. Ogólnie mechanika ciosów krytycznych w tej grze też jest dosyć ciekawa, bo im szybszy Pokemon, tym większe ma szanse na uderzenie krytyczne. Może ma to jakiś sens. Głębszy lub mniej głęboki, trudno powiedzieć. W każdym bądź razie znów dochodzimy do miasta Viridian City, gdzie się podleczymy ponownie. Skoro można za chwilkę ile się chce razy, to czemu nie? Kurczę, pamiętam, jak kiedyś pierwszy raz przechodziłem tą grę i się zastanawiałem, czy nie ma to jakiegoś limitu na leczenie w Pokemon Center. I oszczędzałem jak mogłem. Dobra, i tak, jeśli chodzi teraz o Pokemon Mart, to teraz mamy odblokowaną możliwość zrobienia zakupów, więc skorzystajmy z tej opcji i zróbmy sobie zakupy. Kupmy tak sobie z 5, a co tam zaszalejmy z 10 Pokeboli, wydając dwa klocki. Co to dla naszej postaci, która, nie wiem, może ma z 10 lat, wydać 2000 na 10 kul do łapania Pokemonów, nie? I samemu ruszamy w podróż i ciekawe rzeczy dziać się będą. Ale myślę, że dalej naszą eksploracją regionu Kanto zajmiemy się już w odcinku, moi drodzy, następnym, dzisiejszym. To będzie już wszystko, tak więc cóż. Dzięki za uwagę, jeżeli wytrwaliście do końca oczywiście. I zapraszam Was na kolejne filmy. Przypomnę też, że patroni są z odcinkami do przodu, więc jeżeli chcecie widzieć szybciej <laughs> moje zmagania z tą jakże, no w sumie dość trudną w porównaniu do najnowszych gier Pokemon grą, to zachęcam też do przy okazji wsparcia mojego kanału, a też dołożycie cegiełkę do jego rozwoju i możecie być z odcinkami szybciej, jak i również z treściami ekskluzywnymi. Tymczasem cóż, dzięki też jeszcze raz za uwagę. To do usłyszenia. Cześć.